Witajcie! Mamy dzisiaj jedenastego kwietnia, no już praktycznie tuż, tuż przed lotami. Ja jeszcze nie miałem żadnego treningu. Nie robiłem z racji tego, że no pogoda była taka, a nie inna. Yy, co wam chciałem kilka tematów dzisiaj poruszyć. Kwestia pierwsza. Zawsze przechodziłem na obiegówkę o tej porze. Zaczynają mi się tutaj samce, zaczynają gonić samice na drugie jajka. I ja do tego nie dopuszczałem, ale w tym roku pierwszy raz, w sumie przetestujemy. Mam za dużą rozbieżność, yy, bo o widzicie, mam takie, są najpóźniejsze młode. Pyk. A takie są najstarsze młode. I to są w sumie, ten kał tutaj jest taki najgorszy u tych młodych. Dwa yy, asiory. <laughs> I no nie da mi się, no bo po prostu musiałbym połowę gołębi już dawać na obiegówkę, połowę tutaj. Więc stwierdziłem, że w tym roku zostawiam wszystko na kupie, pozwalam e, tym gołębiom znieść drugie jajka. E, będę podsadzał sztuczne jajka i jak już będą wychowane te najmniejsze młode, to przejdę wtedy na wdowieństwo. No i już nie będzie tak, że będę leciał tam z pierwszych dwóch lotów. Yy, chociaż może jeszcze się załapią niektóre. Yy, będę... Te co zejdą, no to nie będą lecieć z jajek, krótko mówiąc. Jak te, które będą jeszcze siedziały na jajkach sztucznych, to sobie polecą. Yy, aczkolwiek będę, dobrze sobie to zapiszę, bo mm, słyszałem, że nie mogą, chociaż to są krótkie loty, to może nic nie będzie. Ale krótko mówiąc, słyszałem, że samica jeszcze na papce może, ale że samiec na papce nie może lecieć, że można zgubić fajnego gołębia. Kto takie coś słyszał? Dajcie znać w komentarzach, czy wierzycie w takie rzeczy. To mamy kwestię właśnie teraz prowadzenia hodowli. Druga rzecz, a pokażę wam tak pobieżnie. Widzicie, takie mam większość młodych jest takich. Tu są y, jajka bardzo późne, bo wiecie, że ten gość od tej panny miał przygodę z drugim kolegą, ale naprawiliśmy sprawę. Jest, są jaja. Tutaj, o tutaj idzie od Krasego w tym roku. O, jest taki krasiaczek, tylko nie czarno-biały, tylko siwy. Zmieniłem samicę w końcu. Jego samicę, która tu też jest z dwa tysiące szesnastego roku, dałem do rozpłodu, a jemu zmieniłem samiczkę. Yy, inne troszeczkę młode wyszły. Yy, docelowo jeden z nich trafia do kolegi z sekcji, bo nasz prezes sekcji na rozdaniu nagród yy, wymyślił taką akcję, że Chętni hodowcy, którzy tam oddają młode na poczet tego konkursu, los był i stworzył tam daną pulę losów i tam nie tylko ja, też inni koledzy z naszej sekcji przekazali młode do, do puli i kto tam sobie wylosował, kupon był za dziesięć złotych, kto sobie wylosował, to dostaje teraz młodego, a pieniądze przeznaczone są na działalność sekcji, żeby coś tutaj można było podziałać więcej u nas w sekcji. Bardzo fajny pomysł, polecam wam też. Fajna zabawa też, uśmiali się wszyscy, bo tam dużo rzeczy było. Takie śmieszne te losy były niektóre, można było ciekawe rzeczy sobie wylosować, między innymi te gołębie. Fajna zabawa, polecam wam na przyszły rok, jak będziecie mieć zakończenie, także no, prezesie, chwalę, fajny pomysł. No tutaj mam jeszcze takie, o, takie jeszcze są młode po obrączkowaniu. No widzicie, że to jest no straszny, rozstrzelone to jest totalnie. O, tu już jest taki. Tu mam jeszcze po takiej mojej samicy fajnej. Tu mam jeszcze, o, takie smoki dwa. Tutaj jest jeszcze po córce Krasego, ale już taki krasiaczek nie wyszedł. Jak o. Tu jest jeszcze taki. O, już te młode są takie dosyć duże. Dawać znać, jak, jak wam się młode w komentarzach, jak wam się młode chowają. O, tutaj też jest taki pstry, fajny. Lubię w sumie pstre gołębie, lubię różnorodność. O właśnie, dobrze natrafiłem tutaj. Często trafia, trafia się taki komentarz, opinia, porada dla młodych hodowców od starszych, żeby nie w czasie jajek, jak sami samce się gonią z samicami na jajka, ale ogólnie no, w czasie rozpłodu, że jeżeli się już chce robić kurację na guzka, to trzeba to zrobić typowo już na jajkach, bo się nie naniosą. Nie wszyscy w to wierzą. To macie tutaj taki przykład. Robiłem, o, widzicie, mam rozstrzał w, go, w gołębniku totalny, więc natrafić na to, żeby tu zrobić tą kurację, było to, to, to ciężko, wręcz już przed samym kluciem młodych, dzień czy dwa dni, dzień chyba przed kluciem skończyłem czterodniową kurację na guzka, między innymi ta samiczka wtedy goniła się na jajka. Było to ze dwa tygodnie temu? Tak, goniły się na jajka, ona do dzisiaj jajek nie zniosła. Dałem jej sztuczne i siedzi po prostu. E, widzicie, jak jest, jak, jak to się dzieje? Ciekawie. E, I co więcej, a ta samica, no późna jest co prawda, ale ona miała już jajka w rozpłodzie, bo e, no długo siedziała tam, krótko mówiąc, i jeden z samców z rozpłodzie ją tam pogonił i wiem, że jajka już nosiła e, w styczniu. Tak, później ją oddzieliłem, no i do tej pory tutaj nie ma. Tutaj są jeszcze dwa.
Asiory. To w kwestii sytuacji obecnej na gołębniku. Jutro planuję pierwszy trening i właśnie w kwestii treningów popieram film pana Manfreda Buli, w którym tam opowiada o treningach. Psychika gołębi jest bardzo ważna, niektórzy nie zwracają na to w ogóle uwagi, traktują gołębia jako maszynkę, on ma wyjść z jajka i ma później zapierniczać i nie myśleć, tylko orientacja, dom, szybkość i tyle. A musimy też wziąć pod uwagę, że to są też sportowcy, tak jak każdy, każdy inny, czy to w, u ludzi, czy u zwierząt też kwestia mentalna ma znaczenie. Zresztą jak ktoś ogląda e, moje loty, e, loty, a w sumie loty, filmy, e, to zauważyliście, że ja często jak jest, trafia się katastrofalny lot, że te gołębie po prostu jak mają, nie wiem, le-, lecieć trzy godziny, ale z różnych przyczyn lecą przypuśćmy dziesięć i, i to i przypuśćmy połowę gołębi nie ma w ciągu dnia, dopiero na drugi dzień dolatują, no to ja staram się robić taki lot motywacyjny, wywieźć gdzieś niedaleko, ale żeby te gołębie nabrały z powrotem pewności siebie, żeby one się nie bały tego kosza, no bo jak nie oszukujmy się, gołąb nie może sobie poradzić, bo są jakieś katastrofy po drodze różnego rodzaju, no to on później nie ma tej pewności, on później jak idzie do tego kosza, to jest troszkę, można powiedzieć, niepewny i to wpływa też na to, jak on później przyleci. A taki króciutki lot jeszcze jak przyleci, typowo właśnie jak jest lot katastrofalny, to potrafi samica przyjść pięć godzin wcześniej, nie ma tej motywacji, samiec później, nawet się nie widzą. A taki króciuteńki lot potrafi te gołębie fajnie zmotywować, bo one krótki dystans, bez problemu przylecą, widzą się w celach, yy, odbudowują właśnie swoją taką mentalność, więc tu w tej kwestii z panem Manfredem się zgadzam w stu procentach. Oczywiście trafiają się tam, trafił się też tam jakiś film hodowcy, który oczywiście wyśmiał to w pewnym sensie. Co mogę powiedzieć? Ja staram się tutaj nikogo nie ośmieszać, tym bardziej, że jakby lecę sobie dla siebie, nie mam jakichś specjalnych wyników. I też uważam, że właśnie taka uwaga do wszystkich, jak już kręcicie te filmy, to nie, nie skupiajcie się na innych, nie szydźcie, tym bardziej, że często porady takie dotyczą, mówią hodowcy, którzy naprawdę mają dobre wyniki, więc to jest troszkę obciach, jeżeli ktoś szydzi z takiej porady, a de facto za tym nie idą, za jego opinią też nie idą wyniki, tylko teorie, no. Ja też wam tutaj nieraz mówię o teoriach, Ale że tak powiem nie szydząco, tylko yy, mówię to w ten sposób, że jak to chcę coś przetestować, coś udowodnić i na, na podstawie jakby moich doświadczeń yy, coś wam yy, pokazać, nie? Żeby, żeby u siebie pewnych błędów nie powielać. W kwestii też bardzo mądre słowa, ja jakby też tego tak nie, nigdy nie, nie, nie przeanalizowałem, że no widzicie teraz jak siedzą u mnie gołębie na, o tak jak tutaj siedzą na młodych i jak siedzą na jajkach, to no są rzeczywiście nagrzane. Jeszcze yy, jak ładujemy, zależy jakie to tam, yy, do ilu klatek, bo nieraz klatek jest dużo, ale nie ma miejsca w samochodzie i te gołębie trzeba upchać, nie? <laughs> Krótko, tak brzydko powiem, no ale na początku sezonu to tak jest. No to trzeba wziąć pod uwagę, że te gołębie też się zagrzeją w tych klatkach, puszczamy je na strzał, jeszcze teraz jak widzicie jaka była pogoda. No i to wpływa tak też na to, że te gołębie właśnie wtedy częściej te skrzydła zrywają. I podam wam na swoim przykładzie, jak sobie tak cofnąłem, w dwa tysiące szesnastym roku miałem super samicę roczną, przepraszam, w dwa tysiące siedemnastym, ona była z dwa tysiące szesnastego, ona była tutaj w tej celi, pamiętam, no przylatywała mi mega na roczniaka, do pierwszej pięćsetki była chyba trzecią lotniczką w oddziale. No leciała mi mega super, ona była z takiej samicy z Chipo z Steveniuka, i, a ojcem jej był od Artura Pawlika taki samiec z jego bomberków, tam z, z Ricka Kustersa. E, taka mieszanka, ale to już hodowli Artura Pawlika. I ta samica mi mega przylatywała, jej siostra też była e, super mi szła, siostrę zjadł jaszcząb, a tą samicę właśnie ona mi potrafiła pięć minut zrobić wyprzedzenia na treningu z odległości pięćdziesiąt kilometrów e, e, do gołębnika. I dałem ją na kolejny trening, ale ona co właśnie? Siedziała bardzo wtedy na jajkach i siedziała, taka była, że na treningach to tak ją ciągnęło, krótko mówiąc, na treningach taki wokół domu. Ciągnęło ją do jajek. Ona nie była rozlatana, przegrzana, puściłem i chłopak, dobrze mi taki chłopak z boiska, na boisku grał w piłkę i ta samica zerwała skrzydło, krótko mówiąc. On ją tam złapał, pojechałem po nią, ale już tej samicy nic się nie dochowałem. Ona zerwała tak skrzydło, że jej no nie było, nie, nie wyzdrowiała. Krótko mówiąc, yy, i w rozpłodzie też nic nie wychowałem i a ze dwa lata temu, ze trzy, no już tam gdzieś lata, Ech, po niebach, ale tych takich wiecznych. Yy, to jest ta kwestia, a jeszcze ciekawa kwestia. O, dzisiaj będzie długi odcinek. Yy, w kwestii O właśnie, tej pary, która samiczka kuleje. Sprawdziłem, nie ma żadnych y, zgrubień, ani na, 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 w sumie tak, w skrzydle to tym bardziej. Krótko mówiąc, nie ma żadnych zgrubień. Y, potwierdza się, potwier- chyba że wiecie co, to będzie za długi odcinek. <laughs> Nakręcę wam moją myśl i, mo- i kwestię mojej konsultacji w, w kwestii zdrowia tej samicy z panem Manfredem. Nakręcę wam w drugim odcinku.